Cześć wszystkim, z tej strony Myszu i dzisiaj ze mną jest.
Ja, czyli Agata, hej.
I mamy dla Was przygotowany mały konkurs. Z okazji tego, że no jakby stałem się niechcący posiadaczem trzech egzemplarzy tej samej książki, z tym, że dwa się powtarzają tylko. Znaczy zasadniczo powtarzają się wszystkie, o.
To ja pomogę, ja będę asystentką.
Okej. Okay. Agata asystentka. Jak widać, to jest zasadniczo ta sama książka, tylko że tu jest wydanie polskie, tu jest wydanie oryginalne angielskie.
A tu jest zafoliowane wydanie angielskie.
Tak, jeszcze nie macane, nie, nie lizane i tak dalej. I wydanie angielskie jest wyraźnie grubsze, większe. Jeszcze nie badałem tak stricte jeden do jeden różnic, ale no jakby rozmiar sam odpowiada za siebie, że jest tam czegoś więcej, więc postanowiłem, że skoro mam tak dużo tego szczęścia, to się nim z wami podzielę. I wymyśliliśmy wspólnie mały konkurs. Konkurs będzie, myślę, dosyć prosty, ale żeby było śmieszniej, postanowiliśmy go podczepić pod pewną okazję, która zbliża się no, dosyć dużymi krokami, bodajże czternastego lutego, jeśli mnie pamięć nie myli, bo do takich świąt mam słabą pamięć, ale tak mi się wydaje. Chodzi oczywiście o walentynki. Walentynki zbliżają się, a jak sama nazwa wskazuje, ta książka cię kocha, this book loves you. E, e,
I my też was kochamy, więc oddajemy wam książkę, która was kocha. Będzie was kochać tak jak my.
tak, tak, jak my was kochamy, jak my siebie kochamy, jak my kochamy cały świat. E, a no dobra, bez Rosji.
Zapędziłeś się.
Rosji nie lubimy. E, I wymyśliliśmy taką małą zabawę. Otóż mamy tu przygotowane asystentko Agato, pokaż.
Tak jest. Prezentuję oto Story Cubes, czyli kostki opowieści. Pewnie ich nie widzicie, bo są daleko i odbija się od nich światło, ale musicie mi uwierzyć, że one tam są.
I w ogóle tak, zaraz przeniesiemy kamerę bliżej stołu, to myślę, że jeszcze się pochwalimy tym.
Tak jest.
I Story Cubes to dosyć prosta idea zabawy. Mamy dziewięć kości, dziewięć zwykłych sześciennych kości. Nie rób tego proszę, bo im uszy odpadną.
Przepraszam.
Mamy dziewięć zwykłych sześciennych kości, na których,
Uwaga, odpadają uszy. Odpadły.
na których to kościach mamy obrazki. Obrazki są różne, sugestywne, inne mniej. Na przykład tu jest księżyc.
A to jest wigwam.
No jeszcze to pokażemy później bliżej do kamery, bo pewnie tego teraz za grzyba nie widać.
Czy tak, właśnie tak to się nazywało.
I na czym polega zabawa? My rzucamy kośćmi. Postaram się ten dźwięk wyedytować tak, żeby wam te uszy jednak pozostały na miejscach.
Wstawimy jakąś uroczą muzyczkę, znaczy ty wstaw.
I z tego, co wypadnie, trzeba będzie opowiedzieć jakąś historyjkę.
Miłosną oczywiście.
Najlepiej miłosną, tak. Jako że tematyka jest stricte miłosna, walentynkowa i tak dalej, to dobrze by było, żeby i historia się utrzymała w tym klimacie. Eee, co jeszcze? No chyba tyle. Czas...
No i ma nas zachwycić i ująć za serce po prostu taka historyjka.
Tak. Eee, I, i jakaś długość?
I, i no tak, myślę, do dwóch tysięcy znaków ze spacjami.
Jezus Maria, to taki esej jakiś.
Dwa tysiące znaków ze spacjami to jest jedna strona A cztery.
No właśnie, ja myślałem, żeby na przykład było jedno zdanie na obrazek. Takie prostsze.
Hmm.
Znaczy prostsze w odbiorze, trudniejsze w napisaniu.
Hmm. To może dajmy limit stu słów.
To już jest ja prawie jak tweet.
Znaków. Tweet.
No.
Słów.
No mniejsza. Mm. Dajcie nam chwilę, ustalimy temat.
<laughs> Cięcie.
Cut! Wracamy po cięciu.
<laughs>
E, także wymyśliliśmy, że limitem będzie sto słów.
Czyli tyle i tyle razy dziesięć.
dziesięć razy, takie pompeczki.
dziesięć razy.
Robimy pompeczki. E, tak, sto słów. Myślę, że to wystarczy, żeby opisać całkiem spoko historyjkę. Jeśli ktoś jest kreatywny, to na pewno da radę.
Dacie radę na sto procent.
A żeby było troszeczkę łatwiej, to ustaliliśmy, że rzucimy kilka razy. Myślę, że tak po dwa razy na, na głowę, czyli cztery rzuty razem.
Mhm.
Myślę, że będzie spoko. Nie, nie musicie pisać do każdego szablonu historii, tylko możecie sobie, znaczy no, zalecam wybrać jeden, no, żeby po prostu mieć jakby swój, swój no, no taki bardziej pod siebie, co, co wam bardziej pasuje.
No. I pamiętajcie, że jak już wybierzecie jeden z tych szablonów, to wszystkie słowa muszą się pojawić. Ale możecie je dowolnie interpretować, bo na przykład tutaj jest taka wieża i można ją odczytać bardzo dosłownie jako wieżę w zamku, gdzie siedzi uwięziona księżniczka, a może być na przykład figura szachowa.
Tak. Może.
Więc wiecie, działajcie.
Tak, dokładnie.
Kombinujcie.
I jeśli mamy podać wyniki czternastego lutego, czyli walentynki, to myślę, że czas nadsyłania prac damy tydzień krótszy, damy radę w tydzień?
Damy radę.
No, czyli siódmego lutego. siódmego lutego powiedzmy, żeby była jakaś godzina stricte konkretna, to do godziny siedemnastej, po siedemnastej już zgłoszenia będą lądowały w koszu. Niestety smutno, ale starajcie się wyrobić.
Niestety.
Myślę, że to i tak jest dosyć sporo czasu, biorąc pod uwagę moje poprzednie konkursy.
E, coś jeszcze? Chyba wszystko.
I miejcie dużo zabawy z tego, to przede wszystkim.
Tak, miejcie dużo zabawy, żebyśmy my mieli jeszcze więcej zabawy. Starajcie się nie używać jakichś słów mm, wulgarnych, tudzież zapożyczonych. Bardziej po polsku piszmy, e, jako że to jest angielska książka, to piszmy po polsku.
To jest bardzo logiczne.
Zupełnie nie, ale tak.
<laughs>
You can tell me I've done nothing wrong. If they ask me, just tell them I don't recall. Your dad's crazy, says he spent all summer long banging young ladies that he met at the mall. I told you once, I told you twice, so take advice from someone who can count to five. There's no why. This town scares me. They've all got it wrong. The people that chase me are barely people at all. You don't listen, 'cause talk, so people talk. Down with the lazy, they just don't know how hard it's to be a work of art. Hard to solve. You might get less into who you are. No more. I got the garden, the garden, get out on the road.
E, wszystko?
Wszystko.
Dobra, to dzięki wam.
No, to powodzenia, trzymam kciuki.
Trzymamy kciuki i e, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa. To już? Lecimy.
Mhm.
Okay.
<laughs> Nie, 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 czekaj.